Siemano wszystkim, tutaj PolskiGamer17 i witajcie w kolejnych przygodach Ratchet & Clanka 2 Going Commando na PlayStation 2. Więc Clank uratowany, więc możemy kontynuować z gierką, w sensie takim, że możemy robić teraz misje, które nie można byłoby przejść bez Clanka, szczególnie bez jego long jumpu. Jego long jump się przyda w Barlow. Ale cóż, panie i panowie, minął tydzień, kiedy nagrywałem pierwszą sesję i szczerze takie długie przerwy nad pomagają, ponieważ wtedy nie czujesz się zbyt zmęczony nagrywaniem lub wiecie, na siłę nie nagrywasz. I szczerze myślałem, że mój twardy dysk padnie, jak włączyłem tego playa, ponieważ myślałem, że twardy dysk padnie od tego, że ten nie był używany często. Ale cóż. Więc co się dzieje? Robimy planetę Barlow. I to jest bardzo interesująca planeta, ponieważ oryginalnie planeta Barlow była planetą należącą do Gadgetronu. Gadgetron szczerze był bardzo popularny w galaktyce Bogon, ale potem ten. Już to mi wychodzi już z tego, z głowy, ale Megacorp zrobiło produkt, który, jak to można powiedzieć, wygnało Gadgetron z tej galaktyki. I z tego, co ja czytałem na Wikipedii, to była bomba specjalna. W sensie takim, że jest taka plotka, że... Megacorp wysadziło Gadgetron z galaktyki Bogon. Ale cóż. Szczerze, Gadgetron tylko się pojawia w Solana. Ale to też jest bardzo interesujące, że są niektóre firmy, które tworzą bronie w niektórych galaktykach. Ponieważ teraz co jest to po prostu o. Galaktyka Solana ma Gadgetron, Galaktyka Bogon ma Megacorp, Galaktyka Polaris ma Grammelnet. I szczerze, ja bym był bardzo szczęśliwy, kiedy oni by w końcu opuścili tą Galaktykę Polaris, jak będą robili kontynuację. Może, może nie. Ale cóż. Co ja kupiłem, to Seeker Gun. Bardzo dobra broń, ale nie wiem, czy ja ją ulepszę na tej planecie, ponieważ jest tutaj dużo wrogów, które mogą ci dobrze ulepszyć Blitzguna, więc Blitzguna rozpieszczymy na tej planecie i potem będzie wszystko cacy. I to jest też bardzo interesująca planeta dla tych, którzy mają save z Ratchet & Clanka jedynki. Bym wam pokazał tą fajną funkcję, ale niestety, ponieważ gram na Playu dwójce, a nie na Playu trójce, to ja nie mam save'u z jedynki na Playu dwójce. Mogłem ściągnąć, ale szczerze dopiero mi ten pomysł przyszedł teraz do głowy, więc jestem kompletnym debilem w tej sytuacji. I w ogóle Ratchet & Clank obrzydliwie wygląda na telewizorze HD. Tego Progressive Scan jest w tej grze. Aleluja.
Ale cóż. W ogóle są tutaj mini psy, które zabijamy. Okej. W ogóle mówiąc o potworach, jest w tej grze Monsterpedia i to jest jedyna gra z tych gier, w które ja grałem. Może jest 4 za 1 Q-Force i Nexus, ponieważ jeszcze w te gry nie grałem. Nawet że mam. Monsterpedia pokazuje ci życia wrogów, nazwy, z jakiej planety pochodzą, deskrypcja mała, zdjęcie i ile zabiliśmy wrogów tego typu. Megacorp Chicken Boty, które wyglądają jak gryzonity. Taka malutka, fajna funkcja. I z tego co ja wiem, że w klasycznej serii się to pojawia tutaj. W dwójce. Wiem, że żadna gra na Playa 2 nie ma... Żadna gra oprócz tej nie ma Monsterpedii na Playu dwójce. Ale cóż, mamy Blitz Cannon, ulepszony shotgun. Ulepszony Blitz Gun. Wiem, że teraz używamy Seeker Gun, ponieważ Seeker Gun się bardzo przydaje. Jak nagrywałem na Playu trójce, to szczerze Seeker Guna w ogóle nie ulepszałem. Wiem, że Choppera na pewno nie ulepszymy do końca, ponieważ szczerze już Chopper Gun mi się już tutaj nie przyda w tej grze. Ale cóż. W ogóle czytałem... No, nie można czytać audio, gamer. O czym ty mówisz? Słyszałem sobie audio, podsłuchałem sobie audio z poprzedniej sesji i szczerze ten głos z twardego dysku nie jest aż tak słyszalny. Tylko jak masz słuchawki oczywiście. I tak czy jak musiałem audio podgłosić, ponieważ mówię cicho czasami. Ponieważ ostatnio nagrywam sesję w nocy. Bo jestem bardziej świeży niż rano. Co jest śmieszne, ponieważ... Co ja mogę powiedzieć? Wstaję, coś jem i potem zasypiam na godzinkę i potem energia jest i się ma ochotę na ten... Na robienie LP. Ale cóż, teraz gdzie jesteśmy, gdzie wchodzimy, to sklep Gadgetronu. I ta oto pani, którą włączyliśmy, nam może dać lub sprzedać bronię z Gadgetronu. Jak macie save, które ma...
You young people are so fresh these days.
Na czym polega ten system, że możesz kupić stare bronie z poprzedniej części.
Oh, don't feel bad. I guess I'm just old-fashioned about that sort of thing.
Jak masz kupioną broń w oryginalnym save'ie z gry, gdzie Na przykład.
Did you know that I've been with Gadgetron since the beginning?
Jak na przykład masz broń, która jest oferowana tutaj na karcie pamięci w save'ie z jedynki, czyli na przykład, że jak masz Bomb Glove, albo Bomb Glove razu masz, jak na przykład masz tego Wallopera na save'ie w jedynce, na karcie pamięci, to ta broń będzie za darmo.
Themselves.
Jak będziesz miał save, ale nie będziesz miał kupionych tych broni, które teraz masz podane, to tak czy jak musisz za nie zapłacić. I ja ich nie będę kupował, ponieważ bronie Gadgetronu są bezużyteczne. One są nie do ulepszenia, tylko możesz kupić sobie ulepszone wersje na New Game Plusie. No i to wszystko. Rhino, nawet jak kupisz Rhino w jedynce, to za to Rhino trzeba płacić, więc to jest taki false. Taka fałszywa reklama. Ale cóż, oto Rhino 2, najpotężniejszy Rhino w całej serii i on kosztuje milion. Jak tą broń kupisz, to praktycznie jesteś bogiem tej gry. I tej broni się nie ulepsza, ale po co? Ona jest kurde karabinem maszynowym z rakietami. No i Walloper. Szczerze pokażę wam tę bronię wam później, ponieważ mam przecież 100% save w tej grze. Na pokaz broni. Ale cóż, zabijemy tylko te chihuahua. Se ulepszę nanotek tutaj. Albo już to zrobimy później. Ale cóż, tutaj ci będzie Clank wymagany. Bez niego nie przejdziecie tego skoku i nie będziecie mogli kontynuować. Plus jego pokazówki są tutaj.
Hey, who let you in here? Get lost before I slam your robot into
Są pokazówki z Clankiem, więc to wam pokazuje, że on jest wymagany.
Touch him, and it's Plasma City!
Oh gosh, you didn't have to yell. <laughs> Why did he have to yell?
Hey, man.
I can't hear you. La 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 la. You little guy.
Ale cóż, motocyklista albo hovercyklista jest obrażony na Ratcheta, więc on chce gadać tylko z Clankiem.
So you
Clank mówi, że on rozumie jego uczucia i mówi, że chcemy się po prostu ścigać.
Absolutely, sir. We just came here to race.
Well, you can borrow my Bluebell.
Ale cóż, jak naprawimy jego Bluebell, to będziemy mogli tym pojazdem jechać.
Sorry, Chichi. She just needs a few repairs.
Hang in there, my brother. Bluebell is in good hands.
Więc czas na Electrolyzer! Po tym Electrolyzerze gra troszeczkę się uspokaja z tym. I że Electrolyzer zanika na parę planet. Jej! Ta pokazówka jest dziwna na kolekcji HD. Jakby tak ją nie zwidescreenowali, ale zwidescreenowali. Jakby ekran rozciągnęli. Ale cóż, kontrolę hoverbike'a. X-em się jedzie, L1 się strzela broń i R1 się używa turbo.
Broni my tutaj nie będziemy używali, ponieważ to dopiero jest pierwszy wyścig tej oto trasy i dopiero w późniejszych trasach możesz sobie używać bronie. I my tylko tutaj robimy wymagany wyścig, ponieważ wyścigi w tej grze są takie same, tylko że troszeczkę są małe zmiany w trasie. Więc no, nie będziemy marnowali czasu tutaj. Plus, że tak czy siak, robiąc tylko areny, będę miał wystarczająco dużo pieniędzy na bronie, które chcę kupić. I zbieranie kryształów. Ale o zbieraniu kryształów pogadamy później. O czym teraz możemy pogadać, to jak ja ostro zmasakrowałem ten wyścig na nagraniu PS3. Ja praktycznie sfailowałem ten wyścig w najgorszym momencie. Praktycznie skręcać nigdzie nie umiałem. Przywaliłem w ścianę. Na przykład tutaj nie mogłem dojechać i po prostu przywaliłem w ścianę i zostałem zniszczony. Masakra wielka. Ale cóż, jak widzicie, jak trzymacie R1 i zbieracie turbo, to możecie mieć ciągłe turbo. Plus te wyścigi są żałośnie łatwe. Jak przegracie, to na pewno z tego powodu, że przewaliliście w coś lub przewaliliście w coś, ponieważ nie ma szansy, żebyś przegrał taką metodą, że ktoś cię prześcignął i dojechał do mety przed tobą. To jest praktycznie niemożliwe. I to było blisko, mogę powiedzieć nawet. Mogę nawet powiedzieć. Połamany polski, panie i panowie. Tylko na tym kanale. No, prześcignąłem jakiegoś kolesia na samym końcu. Biedak. W ogóle w tym oto miejscu jest menu główne Ratchet Clanka dwójki. W tej oto, wiecie, w tamtej sekcji, którą teraz ominąłem. No i szczerze, to jest wszystko, jak chodzi o te wyścigi. Będziemy jeszcze robili drugi raz te wyścigi na innej planecie, gdzie nagroda będzie dwa razy lepsza. Bo tutaj co dostajemy to tylko następny poziom, a tam dostajemy fajne, fajne buty. Ale cóż, to jest koniec tego wyścigu. I od tego kolesia dostaniemy hełm, który oznaczy, że jesteśmy Desert Riderami. Też dostaniemy komunikat od przywódcy Thugs for Less, który mówi o
All Thugs for Less employees. First of all,
po prostu zebranie takie
been eating all the Chuchi bars in the Quit stuffing his face.
w formie wideo.
Around.
I po prostu dowiadujemy się...
Feng Shui.
Tutaj przywódca Thugs for Less mówi o specjalnym miejscu spotkania i my to miejsce spotkania sprawdzimy.
And listen up, knuckleheads. The Felson system in Sector 1, 2, 5.
W systemie Felsin.
If you're no good with numbers, find a buddy to help you. Lastly,
The company picnic is this Sunday. Don't forget to bring your own juice this time. Hey! I saw that, Cletus! You just earned yourself a write-up.
Don't worry. The boss only yells 'cause he loves us.
Yes, sir. I do feel his affection.
Did you see that broadcast?
Więc Ratchet jest zainteresowany tym oto broadcastem, więc my sprawdzimy ten Feltzin System.
Not really. We might intercept some stray transmissions.
Więc to jest jeszcze nie koniec tej planety, ponieważ jeszcze jest jedna misja tutaj do roboty, która ma gadżet, który jest troszeczkę wymagany. Troszeczkę to szczerze bardzo mylące słowo. Ten gadżet jest bardzo wymagany. Inaczej nie przejdziemy planety po Feltzin System. Co jest nawet trochę śmieszne. I szczerze to jest ostatni gadżet, który ci gra tak napastwi. Potem się gra wyluzuje od tego. Ale cóż, tutaj są nowe bronie, które już mogliśmy kupić na poprzedniej planecie. Pulse Rifle, dobra snajperka, ale mi nigdy się nie przydaje w Ratchetie dwójce. I Mini Turret Glove. Mini Turret Glove jest bardzo opecki, ale nie będę go kupywał tutaj. Dopiero w trójce mi się przyda. Ale cóż, tutaj dużo swingshotowania jest, ponieważ dostaliśmy gadżet, więc musi być jakaś sekcja, która dużo wymaga tego swingshota. I to jest chyba jedyna część w całej serii, gdzie używasz swingshota do przyciągania rzeczy. Bo ja dokładnie pamiętam, że Hypershot po prostu dziecko od swingshota i Dynamo. I na pewno będziecie się teraz tego śmiali, ale szczerze to będzie miało wielki sens, kiedy zagramy w trójkę. Kiedy to zobaczycie Hypershota w akcji. Ale cóż. Hydropack. W tej części Hydropack jest bezużyteczny, on jest po prostu tutaj tylko ponieważ ej, Ratchet go kupił Clankowi w jedynce. Znaczy to jest totalnie opcjonalny pack, ale cóż. Przynajmniej masz wszystko. I nope, nie dostaniesz nowego paku ani w dwójce, ani w trójce, ani w Gladiatorze. Ponieważ w Gladiatorze nie używasz w ogóle Clanka. Dlatego ta gra się nazywa Ratchet Gladiator, a nie Ratchet Clank Gladiator. Coś, co niektórzy hejterzy tamtej gierki mówią, że o, nie ma Clanka w ogóle w tej grze. I oczywiście Gladiator ma tyle hejtu, nazywają Gladiatora najgorszą grą Ratcheta, nawet że są inne gorsze gry od Gladiatora. Yeah, komentarz roku. Ale cóż, panie i panowie, ponieważ teraz, albo szczerze, to o tym pogadamy moment, na następnej planecie, ponieważ następna planeta to oczywiście poziom jest tego statku kosmicznego, więc tam wam powiem o czymś, co mam na sumieniu.
Na temat tej generacji gier wideo. O, cóż, tutaj jest zamrożony pracownik Gadgetronu, który się zamroził tym oto gadżetem pod nazwą Therminator.
Huh?
Therminator fires charged thermal pellets that can thaw an ice block or freeze a body of water.
On może zamrażać wodę lub zatapiać lód i ten gadżet jest nam potrzebny, więc musimy to od niego kupić.
Gadgetron will pay me.
Ponieważ ten koleś się zamroził w erze Gadgetronu, on nawet nie wie, że Gadgetron zostało wywalone z tej galaktyki i Megacorp przejął sytuację.
Hey, I don't know how long you've been frozen, but I don't think Gadgetron's operated in this galaxy for years. Everyone buys Megacorp products these days.
<laughs> Hey, maybe you'd like to buy it.
Więc za 1000 śrubek mamy Therminatora.
Hey, maybe Megacorp is hiring.
Use the Therminator.
Spójrzcie, panie i panowie, połowa Quick Selectu napaswana gadżetami. To jest mój taki negatywny punkt na temat gadżetów w tej grze. Że pół Quick Selectu jest zainfestowany gadżetami. Ale cóż, co ja mam na sumieniu? To jeszcze na temat tej generacji i gier wideo. Ja nie mówię, że o, gry są szajskie lub nie są dorobione. Nie, to nie o to chodzi. Chodzi mi o to, jak wszyscy gracze się zdeewoluowali. Teraz to wszystko chodzi na framerate im albo że rozdzielczość. Szczerze mi rozdzielczość nie przeszkadza. Ja gram na Playu 4 w 720p. Oczywiście to może spowodować hejt u niektórych ludzi, bo niektórzy lubią HD, ale naprawdę jak gra wyjdzie jakaś, która jest poniżej 60 FPS-ów, to wtedy wszyscy mają jakieś kurde padaczki ostre. I mówią, że 30 FPS-ów jest już nielegalne, zabija to oczy i takie tam. Wyobraź sobie, gdyby ci ludzie grali w tej erze, kiedy jeszcze era Playa 2 była. To chyba byłyby jakieś samobójstwa, ponieważ kurde, nie wszystkie gry chodziły na 60 FPS-ów. Nawet jak gra nie jest perfekcyjna, jak nie ma normalnego framerate'a lub kurde rozdzielczości, to ten. To nie oznacza, że gra szajska. O, 30 FPS-ów teraz było na gierce. Chyba czas se odciąć żyły. Oczywiście, jak chodzi o framerate, który jest okropny bardzo, taki niestabilny jak Shadow the Hedgehog, to ja wtedy rozumiem. To można spatchować. Ale jak jest stabilne 30 FPS-ów i ludzie narzekają, że to jest niegrywalne i się zabiłem. Że to jest niegrywalne i kurde to zabija oczy, to przykro mi, ale Bo przykro mi. Nie będę cię wyzywał z tego powodu, ale mogę wyzwać osoby, którzy mówią, że ekskluzywności są zabójczymi rzeczami i praktycznie rujnują gry wideo. Jak tak o takim czymś myślisz, to praktycznie jesteś idiotą, ponieważ ekskluzywne gry tylko na tą konsolę są bardzo ważne w tej oto branży. I zanim powiecie, dam wam przykład i znowu będę mówił o Bloodborne, ponieważ Bloodborne to jest przepiękny przykład tego. I też, że to już będzie ostatni raz, kiedy mówię o Bloodborne, już nigdy o nim nie będę mówił, przysięgam. Ale Bloodborne sobie wyszedł na Playa 4. Zanim ta gra wyszła, to była wielka padaczka od fanów PC-owych, którzy mówili, że ta gra należy na PC, że ona powinna być na PC, ponieważ gracze PC-towi będą odrzuceni od serii Dark Souls, znaczy to technicznie nie jest gra Dark Souls i nie idzie pod imieniem Dark Souls. I oni mówili, że ekskluzywne gry rujnują całą industry, że o mój Boże, wszystkie gry powinny być na wszystkie konsole. I ja mówię na to sobie, dla mnie takie osoby to idioci. Oni nie rozumieją, że ekskluzywne gry są bardzo ważne, ponieważ ekskluzywne gry są tymi motywującymi grami do kupienia konsoli. Na przykład, czemu ja kupiłem sobie Playa 2, kiedy chciałem sobie kupić Playa 2? Okej, ten argument jest głupi, ponieważ wtedy nie wiedziałem, że Xbox nawet istniał. Czemu kupiłem Playa 4, a nie Xboxa? Ponieważ większość gier, która mnie interesuje, jest na Playu 4. Czemu kupiłem Playa 3, a nie Xbox 360 na moje 18 urodziny? Ponieważ większość gier, które ja chciałem zrobić, kupić i nagrać, idzie na tego. Jest na Playu trójce. Czemu ludzie kupili Xboxa 1? Ponieważ niektórzy może chcieli zagrać sobie w Halo, a Halo nie jest na Playu 4. Widzicie, o co mi chodzi? Jakby każda gra była na każdą konsolę, to po cholerę nam różne konsole. Gdyby tak było, to Xbox by przepadł bardzo szybko. I tu już nie mówię o tym, że Xbox to już ten słaba konsola, tylko mówię, że ponieważ no, jak to mogę opisać? Tak, Xbox 1 ma dużo nienawiści z powodu... No, nienawiści, tylko dużo ma dużo negatywności, ponieważ oczywiście jest słabszym systemem od Playa 4. Gdyby każda gra była na każdą konsolę, szczególnie z Halo, to szczerze by Xbox przegrał w tej generacji, ponieważ wszystkie gry by chodziły lepiej na Playu 4, a nie na Xboxie. Ale tak czy siak, nawet że ja Nie lubię Xboxa, to Xboxa 1, ponieważ byłem dobrym fanem Xboxa 360, ale ten. Nawet ten, nawet że nie lubię serii Halo, to ja muszę im dać dobrą uwagę, muszę ich pochwalić za to, co oni zrobili z Halo piątką, jak chodzi o framerate. Jak chcieli mieć te 60 FPS-ów, to oni po prostu zrobili dynamiczną rozdzielczość. Tak samo było z Wiedźminem na Xboxa. I oczywiście powiecie, że o, dynamiczna rozdzielczość, czyli że jak jest dużo akcji w grze, to hej, gra musi zmniejszyć rozdzielczość.
Yeah, I got mad skills. Mad
Ponieważ to zmienianie rozdzielczości pozwoliło Halo na ciągłe 60 FPS-ów.
I'm intercepting a transmission.
For the fifth time, I have a collect call to Thugs for Less from a Mr. You Are Gonna Die.
Ale cóż, tutaj mamy
Will you accept the charges?
You
rozmowę telefoniczną pomiędzy przywódcą Thugs for Less i złodziejem.
I'll take that as a yes. Thank you.
I tutaj złodziej jest niezadowolony z tego, że wszyscy jego żołnierze, których on zatrudnił, poszli na jakiś piknik, który był wspomniany w poprzednim filmiku.
Hey, that was a bonding exercise.
Więc złodziej chce, żeby jego żołnierze przyszli tutaj, żeby go odebrać. Inaczej ten kontakt pomiędzy nimi będzie zniszczony.
Oh, yeah? Well, you can kiss your you know what I mean. Dang it.